Szykujcie się na ogromne emocje w 1890 roku odcinku M jak miłość. Dzień ślubu Kamy i Marcina zamieni się w prawdziwy dramat, gdy panna młoda nieoczekiwanie nie pojawi się na ceremonii. Czy paraliżujący stres zniszczy ich wielki dzień? To nie koniec kłopotów, bo również Olek będzie musiał zmierzyć się z konsekwencjami swojej zabawy na wieczorze kawalerskim. M jak miłość odcinek 1890 streszczenie. W dniu ślubu Erwin ma dla Kamy wzruszający prezent, welon należący do jej babci. Panna młoda przed uroczystością jest tak zdenerwowana, że musi wziąć tabletki na uspokojenie, po których w końcu zasypia. A gdy dziewczyna nie przyjeżdża do USC, weselni goście są w szoku. Tymczasem dla Martyny ślub Marcina oznacza kolejny kryzys i łzy. Wcześniej trudne chwile czekają natomiast Olka, bo Klaudia, dziewczyna, której naraził się niedawno w barze, zjawia się nagle w klinice i okazuje się nową stażystką, a przy okazji Aneta odkrywa, jak jej mąż dokazywał na wieczorze kawalerskim Marcina. M jak miłość odcinek 1890 kiedy, gdzie i o której emisja? Fani z niecierpliwością wyczekują na kolejne perypetie ulubionych bohaterów, a nadchodzący odcinek zapowiada się niezwykle emocjonująco. Z pewnością dostarczy wielu wrażeń i niespodziewanych zwrotów akcji. Premierowy 1890 odcinek serialu M jak miłość zostanie wyemitowany we wtorek, 18 listopada 2025 roku, o godzinie 20:55 na antenie TVP2. M jak miłość, opis serialu i obsada. M jak miłość to kultowa opowieść o losach rodziny Mostowiaków i ich przyjaciół, której akcja toczy się między malowniczą Grabiną a tętniącą życiem Warszawą. Od ponad 20 lat fani z zapartym tchem śledzą ich wzloty, upadki, miłosne uniesienia i trudne życiowe wybory. To serial, który dzięki autentycznym bohaterom i wciągającym wątkom stał się częścią codzienności milionów Polaków, pokazując, że wartości takie jak miłość, rodzina i przyjaźń są niezmiennie najważniejsze. W obsadzie serialu znajdują się m.in. Adriana Kalska, Anna Mucha, Katarzyna Cichopek, Krystian Wieczorek, Marcin Bosak, Marcin Mroczek, Małgorzata Pieńkowska, Michalina Sosna, Mikołaj Roznerski, Rafał Mroczek, Teresa Lipowska.